Undredal to otoczona górami wioska położona bezpośrednio nad fiordem. Słynie z produkcji kozich serów, stąd pomnik kozy w centrum wsi. Będąc tu, warto zobaczyć najmniejszy w Norwegii kościół klepkowy pochodzący z XII wieku.
Wędrujemy na Stokko. Jest dość kamieniście, ale po tej stronie mamy piękne widoczki na fiordy. Jak Ci się podoba?
Spoko. Spoko Stokko.
Szlak z Undredal do Stokko, choć ładny, a momentami trudny, kończy się nietypowo. U celu znajdziemy dzikie pole biwakowe wykorzystywane głównie przez kajakarzy oraz skrzynkę z zeszytem wpisów dla turystów. Zaś w drodze powrotnej trafiliśmy na spore stadko kóz. Okazały się dość uparte i musieliśmy trochę poczekać, aż wszystkie zejdą z drogi.
Na tym szlaku natrafiliśmy na mały drewniany domek. Od razu skojarzył nam się z tradycyjną norweską hyttą, czyli dostępną dla wędrowców chatką, w której można odpocząć, a czasami nawet ogrzać się i przespać. Okazało się jednak, że to coś w rodzaju młyna. Jednak był i drugi domek. W tej chycie jest miejsce do zanocowania. Na górze są takie deski, na których można położyć karimatę, śpiwór i da się przespać od biedy.
Jesteśmy nad wodospadem! Czas na szalony zjazd! Woohoo!
Cóż mogę powiedzieć? Tutaj wszystkie trasy są takie mocno zarośnięte i wąskie, także cały czas się ocieramy o różne roślinki. No i stąd te kleszcze.
Dużo kleszczy tutaj jest. Trzeba cały czas się sprawdzać.
Spotkaliśmy kotka na samym szczycie, ale jest bardzo ładny.
Jest dzisiaj 20 stopni, więc niektórzy mówią, że to już jest ciepło. Wracamy już z naszego szlaku i stwierdzam, że jeśli chodzi o góry i wspinaczki po stromych wejściach dosyć w miarę, to jednak 20 stopni jest wystarczające.